O rozpoczęcie pan poseł Grzegorz Wojciechowski.
Dziękuję bardzo, dziękuję <clears throat> pani przewodniczącej, pani minister. Szanowni Państwo, to jest dopiero początek prac przy kodeksie. Otrzymaliście Państwo projekt, ale jest to taki projekt wstępny, żebyśmy po prostu widzieli, nad czym pracujemy, o czym chcemy rozmawiać i oczekujemy na Państwa przede wszystkim propozycje do tego kodeksu, ale to, że jesteśmy na takim wstępnej fazie, nie znaczy, że nie mamy jakiejś tam presji czasowej. Też tą niestety presję czasową mamy, ponieważ no, jest to ostatni rok kadencji. Chcielibyśmy, żeby te rozwiązania, które będą służyć polskiej wsi, żeby je przyjąć. Otóż na czym się osadzają te założenia kodeksu? Nie zawsze przepisy, które są ogólne, zawarte w, nie wiem, w prawie budowlanym, w prawie wodnym, w kodeksie cywilnym nawet, w wielu, wielu innych ustawach, nie zawsze przystają do rolnictwa. Nawet rzecz, której nie znajdziecie Państwo jeszcze w materiałach, ale z takich ostatnich dni nasza interwencja dotyczy mycia maszyn w gospodarstwach rolnych. Okazuje się, że żeby jak ktoś przyjedzie z pola i chce umyć pług, żeby zabezpieczyć odkładnicę, to musi mieć specjalne stanowisko z separatorem, natomiast te wszystkie, to co zostało umyte, ten piach z tego pługa trzeba oddać do utylizacji. No, chyba wszyscy rozumiemy, że coś takiego jest co najmniej dziwne, ale też w przepisach, które dotyczą wyłącznie w zasadzie rolników, w ustawie o nawozach. Rolnik ma przechowywać nawozy zgodnie, też z ostatnich dni, też jeszcze tego nie ma, ale na pewno będziemy się starać w jakiś sposób to uwzględnić, zgodnie z instrukcją przechowywania nawozów wydaną przez producenta.
Instrukcja wydana przez producenta nie jest ogłaszana w dzienniku ustaw i z tego powodu, z takiego prawa powielaczowego nikt nie może być karany, a tymczasem no, są sytuacje, gdzie rolnik jest karany, a ponadto ten sam nawóz, ta sama saletra amonowa według jednego producenta ma być przechowywana inaczej, a według drugiego producenta ma być przechowywana inaczej. Jedni dopuszczają przechowywanie poza budynkami, drudzy przewidują, że to ma być budynek, w którym temperatura nigdy nie spada poniżej 0 stopni i nie podnosi się powyżej 30, a więc de facto musiałby być to budynek zimą ogrzewany, a latem bardzo często klimatyzowany. No wiadomo, że takie ograniczenia są absurdalne i to też musi się znaleźć w kodeksie. Ale wracając do meritum. Kodeks w naszym tutaj założeniu, tutaj autorów, którzy tutaj siedzimy, ma być takim drogowskazem, przynajmniej ta część ogólna, która już jest, aby jeżeli jest kolizja jakichś przepisów z przepisami kodeksu dotyczącymi rolnictwa oczywiście, to przepisy kodeksowe mają pierwszeństwo. I te sprawy, które już są w tej części ogólnej, ja może nie będę mówił szczegółowo, ale te, które są już uregulowane w tej części ogólnej, no, są jakby tym wykładnikiem, który chcemy, aby było to stosowane, brane pod uwagę. Co przede wszystkim należałoby, jakie jeszcze założenia takie podstawowe, które tu braliśmy pod uwagę. Otóż przeglądając obecne przepisy, to trochę jest tak, że jeżeli dla rolnika bardziej niekorzystne jest, że ma występować sam, no to wtedy występuje sam. Na przykład przy otrzymywaniu pomocy. Jest producent, gospodarstwo jest rodzinne, aczkolwiek, ale producent jest jeden, on występuje na pomoc. Ale gdyby, nie daj Boże, coś się stało i trzeba tą pomoc zwrócić, to już odpowiedzialność jest solidarna. A więc, no bo odpowiedzialność solidarna jest bardziej niekorzystna dla rolnika, to już mamy. Jeżeli rolnik podpisze umowę z, nie wiem, z zakładem jakimś, pseudozakładem energetycznym, było sporo kiedyś takich umów, to rolnik nie może, okazuje się, odwołać tej umowy, tak jak zwykły konsument, bo jest traktowany jako firma. Jeżeli pójdzie do Rzecznika Praw Obywatelskich, no to nie, w związku z prowadzeniem gospodarstwa rzecznik go niestety nie może obsłużyć. Rzecznik Małych Przedsiębiorstw też nie, bo jest osobą fizyczną. Rzecznik Praw Obywatelskich, bo jest firmą. Te wszystkie sprawy muszą zostać uregulowane. W jaki sposób powinny zostać uregulowane? Przede wszystkim powinno zniknąć pojęcie producenta rolnego. Powinno zostać zastąpione unijnym zarządzający gospodarstwem. Tak jak to jest w przypadku spółek. Wtedy nie będzie problemu, że ktoś bierze modernizację, chciałby wziąć modernizację, ale ma 63 lata i jest za stary, tak? Jest młody człowiek w tym gospodarstwie. Nie będzie programu Nowy Rolnik, tylko prawdziwy program Młody Rolnik. Nie będzie dzielenia tego rodzinnego gospodarstwa na kawałki, żeby przyjąć, żeby otrzymać, żeby mieć możliwość otrzymania tego młodego rolnika, który de facto jest programem Nowy Rolnik. To jeżeli jest w tym gospodarstwie, pracuje młody człowiek z ojcem, jest współzarządzający tym gospodarstwem, to gospodarstwo powinno otrzymać młodego rolnika. W sytuacji, kiedy, i to już nawet jest wpisane, w sytuacji, kiedy nawet nie jest wpisany jako zarządzający. Z domysłu małżonkowie, którzy prowadzą to gospodarstwo, współzarządzają tym gospodarstwem, chyba że powiedzą, że nie, złożą stosowne oświadczenie, wtedy tak. Ale i nie będzie problemu, że rolnik gdzieś wyjechał, nie może podpisać jakiegoś dokumentu, wniosku o dopłaty czy coś, bo kończy się termin. Nie. Będzie mogło w tym wypadku podpisać małżonka czy ktoś, kto współzarządza tym gospodarstwem. Dlatego, że to jest zwykły zarząd gospodarstwem, a nie są to czynności wykraczające. Bo oczywiście poza zwykły zarząd. Oczywiście te czynności, które wykraczają poza zwykły zarząd, no to potrzebna jest wtedy zgoda obojgu małżonków. Państwo otrzymali ten tekst. Może ja się nie będę już więcej znęcał nad tym tekstem. Państwo otrzymali jeszcze dwa inne teksty. Jeden to jest napisany przez nas wcześniej projekty ustaw, które widzielibyśmy w tym kodeksie jako następne części tego kodeksu. One są w miarę, myślę, dobrze opisane. Jeżeli będą jakieś pytania w tym zakresie, proszę o te pytania, ja wtedy, czy ktoś tutaj z nas dokładnie omówi. I trzecia część to są przepisy, które obowiązują w innych krajach. Przejrzeliśmy te przepisy i wyciągnęliśmy te, które warto by było zaimplementować do naszego systemu prawnego. Wiele krajów ma kodeksrolny. On jest w różny sposób sformułowany. W takim kraju jak Francja to są wszystkie przepisy dotyczące rolnictwa. To jest dosyć gruba księga, bo licząca 2400 stron.
W innych krajach jest to troszeczkę inaczej zrobione. Jest kodeks na przykład w Portugalii, portugalski kodeks, który no jest trochę, znaczy te wycinki, które trzeba inaczej uregulować, on reguluje. Francuski reguluje w zasadzie wszystko, co jest związane z rolnictwem, oddzielne prawo budowlane, wszystko jest oddzielne. Kodeks portugalski mówi, że tam, gdzie jest pewna kolizja, pewne różnice, tam wchodzą przepisy kodeksu. Czasami jest to robione jak we Włoszech czy w Hiszpanii, że kodeks dotyczy jednego, nazwijmy to, województwa, że każde województwo ma własny kodeks. Również ustawodawstwo dotyczące rolnictwa. Uważam bardzo dobre ustawodawstwo hiszpańskie, które jest podstawą wielu, wielu tutaj rozwiązań, ale także włoskie. No niestety tu jest różnica, dlatego że włoskie rolnictwo jest samorządowe, nazwijmy to, należy do kompetencji samorządu, więc tam jest troszeczkę inaczej. Te przenoszenie tych przepisów jest trochę bardziej złożone, trochę bardziej skomplikowane. Niemniej jednak warto również popatrzeć na te przepisy. Jeżeli Państwo będziecie chcieli, to my też prześlemy te ustawy, na których opieraliśmy się z innych krajów, dotyczące na przykład no, kwestia tych ubojni, które są wymienione w tej części. Jest to oparte na przepisach hiszpańskich, na takiej ustawie dotyczącej odstępstw od prawa unijnego, bo każda dyrektywa zawiera pewne tam nakazy w pierwszej części, a w drugiej części zawiera odstępstwa i warto te odstępstwa też implementować, bo one umożliwiają dostosowanie się do naszych warunków.
To może w tym momencie tyle z mojej strony, jak nie chciałbym po prostu zagadać, bo bardzo nam zależy na Państwa opinii, na Państwa wnioskach, tak aby ten kodeks służył nam wszystkim rolnikom, bo po to jest tworzony, aby służył. I dlatego spotykamy się na tak wczesnym etapie, abyśmy na spokojnie mogli <clears throat> te rozwiązania, które są niezbędne, wprowadzić, nad niektórymi się może zastanowić, a niektóre z tych naszych, które tutaj żeśmy zaproponowali, może nie są do końca dobre i może z nich warto zrezygnować. A jeszcze jedną ważną rzecz chciałem powiedzieć, że jeżeli traktujemy gospodarstwo jako producenta, to również gospodarstwo powinno, jeżeli jest zawiązywana spółdzielnia, to ta spółdzielnia powinna być spółdzielnią gospodarstw, a nie spółdzielnią jakichś osób fizycznych, które nie mają związku w sumie bezpośredniego z tym gospodarstwem. Chciałbym, aby dopóki istnieje gospodarstwo, to jest członkostwo i zarządzający tym gospodarstwem ma prawo zasiadania, reprezentowania tego gospodarstwa we władzach. Czy to będą spółdzielnie, czy to będą jakieś spółki, czy też jakieś inne też, nazwijmy to, grupy wspólnego interesu, tak jak to nazywają Francuzi. A nie, jeszcze o jednej rzeczy chciałbym powiedzieć. Otóż tam jeden z projektów przewiduje prowadzenie gospodarstwa rolnego z ograniczoną odpowiedzialnością.
Jeżeli ktoś chce robić biznes, nie mówię tego w złym tego słowa znaczeniu absolutnie, to powinien mieć tą możliwość podobną i kwestia różnych odpowiedzialności też podobne, tak jak mają spółki prawa handlowego. Nie mogą, gospodarstwo rolne, rolnictwo nie może być tutaj wykluczone, a w tej chwili jest to, co mówiłem w kwestii tej odpowiedzialności, to niestety no źle się odbija na funkcjonowaniu rolnictwa. Chcielibyśmy, aby do tej wartości dodanej, którą no niestety tutaj muszę powiedzieć, wartość dodana brutto, czyli dochód rolniczy w Polsce no jest na niskim poziomie, to jest 5,2 udział w Unii Europejskiej, a mamy ponad 8% gruntów, a więc ta dbałość powinna być tutaj ze strony państwa, ze strony rządu o tą wartość dodaną znacznie większa i stąd jest ona wpisana także w kodeks. Obowiązki państwa wobec rolników zostały wpisane do kodeksu. Widzę tutaj też pana prezesa Szmulewicza. Też rozmawialiśmy o kwestii emerytur, rozmawialiśmy o kwestii ubezpieczenia wdowiego, tak zwanego, wtedy kiedy jeden z małżonków otrzymujący rentę bądź emeryturę pozostaje sam, ono gdzieś zniknęło. Ci starsi rolnicy pamiętają, że emerytura była jedna, bez względu na to, czy w tej pierwszej wersji, czy rolników jest małżeństwo, czy też jest jeden pozostaje, to ta emerytura była jedna w tej samej wysokości. Później ona została podzielona na dwie i w ten sposób zniknęło to swoiste ubezpieczenie wdowie. Warto by było do tych pierwotnych projektów sięgnąć i w jakiś sposób przywrócić. Nie tylko kwestia wyrównania, ale na wsi jest to duży problem. W przypadku ZUS-u jest możliwość wybrania sobie tej wyższej emerytury. W przypadku rolników no, obydwie są identyczne, więc wybieranie wyższej z dwóch identycznych to nie ma większego sensu, ale warto jest na to zwrócić uwagę i też chciałbym usłyszeć, jaka jest tutaj Państwa opinia w tym zakresie. Przepraszam, że może troszeczkę za długo, ale no materiałów jest sporo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu.